Dzień dobry, moi drodzy. Mamy piękny, słoneczny dzień, jest sobota. Można powiedzieć, że jestem w trakcie długiego weekendu. I powiem wam szczerze, tak mi się zamarzyło <laughs> pojechać w kierunku Bytomia. Tam jest taki, taki obszar, chyba pogórniczy, tak mi się wydaje. Bytom Rozbark, te tereny kopalni byłej. E, praktycznie pod Piekary Śląskie, taki pas. Nie wiem, powiem wam szczerze, średnio kojarzę ten obszar. Jest tam mnóstwo takich dróżek, może jakichś singli. Pewnie się tam utyram po prostu niebotycznie, ale jestem na to gotowy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Może powstanie z tego jakaś fajna trasa. No. Pozdrawiam. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Póki co to mogę powiedzieć, że wjeżdżam, wjeżdżam do lasu za Kokocińcem. No i będziemy się kierować na osiedle Witosa, potem na Park Śląski, ale potem to już wiecie, unikanie ludzi. <laughs> Tak to mogę określić. Właśnie przejechaliśmy przez Komarzy Szczyt, jakże wielką i dostojną górę. Wysokość chyba czterysta metrów prawie, słuchajcie, no po prostu prawie jak w Szwajcarii. Ach, żyć nie umierać. Jakaś nowa nawierzchnia tutaj widzę jest. I ta słynna kładka, polecana szczególnie dla rodzin z dziećmi, które jeżdżą w przyczepkach. Proszę bardzo. A my jedziemy tutaj, na szczęście, na Witosa. Tyłami będziemy jechać. Pewnie już wszyscy znają tę trasę, nie? <laughs> No, muszę wam powiedzieć, że od razu normalnie mi siły wróciły. Wystarczyła lekka, szybka partia po okolicznych lasach i już jest zupełnie inaczej. No. Także polecam, polecam, naprawdę.
Osiedle Witosa. Jakże piękne o tej porze roku. <laughs> No cóż, taki żarcik. <laughs> A pojedziemy sobie ścieżką, co tam.
Za dziewięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
A tu po prawej mamy nędzną podróbkę Nikisza. No ale wiecie, zawsze to coś nowego. Można powiedzieć, że cieszy oko. A my jedziemy na Park Śląski na chwilę obecną.
Za osiemdziesiąt metrów skręć w lewo.
Dzisiejsza trasa nie jest jakoś wybitnie długa. Można powiedzieć, że no około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów w porywach. Ta rozgrzewka. Bo tak naprawdę to jak zwykle no nie mam tego czasu. Tyle, ile bym chciał. W poniedziałek wyjeżdżam na urlop rodzinny już tym razem. No, powiem wam, że czas bardzo szybko mi przeleciał, szczególnie w te wakacje. Już zapomniałem, jak to jest w tej Szwajcarii. Ale to tak jest. Trzeba się przyzwyczajać. O tak. To na pewno Chorzów Stary. Bez dwóch zdań. A my jedziemy na wprost. Tą kamienistą drogą. Muszę wam powiedzieć, że mało by brakowało, a ja bym dzisiaj pojechał na Pustynię Błędowską, bo tam otwarto właściwie taki, no kilka odcinków takiej trasy, wylano tam mnóstwo betonu, zrobiono taką balustradę drewnianą, wiecie, taki deptak można powiedzieć. No ale bądźmy szczerzy, no przecież jest sobota, Będzie tam masa ludzi. Ja przez ostatnie trzy dni zrobiłem około stu pięćdziesięciu kilometrów w ruchu miejskim. I powiem wam szczerze, że naprawdę aż takim masochistą to chyba nie jestem. Chyba, żeby tam dzisiaj jechać. Także dzisiaj jest detoks od ludzi. Chciałbym się też wytłumaczyć po części z tego, dlaczego nie publikuję filmów ze Szwajcarii. Otóż powiem wam tak. Staram się ten materiał dostosować pod, pod liczbę wyświetleń. Jak mam być szczery, bo i tu nie chodzi, wiecie, o jakieś zarabianie kasy czy coś takiego, bo ja nie mam żadnych reklam na kanale i raczej na pewno prędko nie będę miał, bo to jest po prostu, no, jest to słaba zagrywka według mnie i nie zależy mi kompletnie na pieniądzach, zwłaszcza jeżeli mówimy o YouTubie, ale też no, wymaga to niestety czasu. Cóż mogę powiedzieć? A mówię właściwie o tej liczbie wyświetleń w kontekście tego, co się stało właściwie z moją serią z Alp szwajcarskich. Nie szwajcarskich, przepraszam, z francuskich. Sprzed dwóch lat. Tam była naprawdę znikoma liczba wyświetleń. No po prostu chciałbym dotrzeć do większej liczby osób, bo to, co przejechałem, wiecie, przeżyłem, uważam, że to, że to jest naprawdę kawał fajnej podróży i być może są gdzieś ludzie, którzy mogliby się tym zainspirować. Mam wrażenie, że to ma jakąś wartość i chciałbym, żeby to dotarło do jak największej liczby osób. Po prostu. Dlatego to optymalizuję na chwilę obecną, bo cały materiał, właściwie wszystkie odcinki mam już gotowe. I jest tego ponad trzy godziny, powiem wam. Jesteśmy na Żabich Dołach. Chwila wytchnienia, bo upał się, że tak powiem, nasila. Ale muszę wam powiedzieć, że Szwajcaria no jest takim specyficznym krajem. Absolutnie nie polecam go jako pierwszego kraju na starcie z Alpami. Zwłaszcza jeżeli chcemy nocować gdzieś na dziko. Bo powiem wam, że z takimi reakcjami dosyć nieprzewidywalnymi, bym powiedział, nigdzie się nie spotkałem. Szwajcaria była pod tym względem no dosyć trudnym krajem. Chyba najlepiej, powiem wam, było w Austrii.
Także naprawdę polecam, jeżeli chcecie wybrać się w Alpy, pojeździć trochę po Alpach, to polecam Austrię. Zresztą już któryś raz. To jest naprawdę fantastyczny kraj do tego, żeby zacząć. Powiem wam też, że przez ten montaż tej serii szwajcarskiej ja wpadłem w taki jakiś tryb. Nie wiem, jak to określić za bardzo, ale sporo czasu, naprawdę sporo czasu spędziłem przy komputerze na montażu tego. Przy czym muszę przyznać, że w porównaniu do serii z Francji szło mi to o wiele, wiele sprawniej, ale mimo wszystko powiem wam, cały miesiąc chyba wyjęty, kilka zarwanych nocy, nie wiedzieć czemu, no ale jednak czasami nie ma wyjścia. Także, no ale już o tym zapomniałem, już to dospałem. No to jedziemy po tym pustkowiu bytomskim. Och, jak to cudno. Krajobraz księżycowy, nie? Tego właśnie potrzebowałem, tego spokoju, który tutaj jest. Tylko hałda, ten zapach specyficzny. Miejscami ziemia się zapada, ale nie ma dramatu. Bardzo fajnie. Polecam to miejsce, chociaż muszę wam powiedzieć, że ja tutaj przejechałem przez szlaban. No i jest tu troszeczkę kamer, ale w taki dzień jak ten to nie sądzę, żeby ktoś mnie tutaj gonił. Już nie będę komentował obecności kładów i krosów, także nie ma dramatu. Do pełni szczęścia brakowałoby mi mojej ulubionej stalowej woli. Jednak mam wrażenie, że to jest nieco bardziej współczesna konstrukcja, ale nie mam pojęcia, kto to produkuje. Taki miły akcent, nie?
Za pięćdziesiąt metrów skręć lekko w prawo.
Mam niezłą zagwozdkę, bo albo pojadę tu, albo przekroczę ten nasyp kolejowy właśnie tą drogą. Myślę, że sprawa jest oczywista. Ciśniemy do góry. O, lekki dreszczyk emocji był. Miałem już zjeżdżać właściwie, zmieniać kierunek jazdy, ale stwierdziłem, że ten obszar ma na tyle duży potencjał, że warto być może pojechać jeszcze troszeczkę w kierunku Wojkowic i zobaczyć, czy coś nam się trafi przyjemnego.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
No, powiem wam, że jest tu całkiem przyzwoicie.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
I jeszcze z górki, słuchajcie. <laughs>
As time goes by, I'm a raindrop on a blue coat.
Aktualnie znajdujemy się w Piekarach Śląskich, a ja kieruję się na rzekę Brynicę, bo widzę na mapie, że jest jakiś ładny odcinek trasy rowerowej, więc może się pokuszę o jego pokonanie. Odcinek wzdłuż rzeki jest dosyć ładny, nie powiem. Tylko szkoda, że rzeki nie widać. <laughs> Ale zamiast rzeki cieszymy oko wszechobecnymi barierkami. Ja bym nie był sobą, jakbym nie wlazł na ten wał. No i jest tu niebo, niebo ciekawiej. Aczkolwiek no... No, widzicie, jaki jest stan tej dróżki.
As time goes by,
siedemset metrów.
Pamiętam tą drogę sprzed lat. Było tu mnóstwo szkła. Kierujemy się na dawny szyb Barbara. A z tego co coś mi świta, ale nie chciałbym się pomylić tutaj, to są byłe tereny kopalni Andaluzja. Chociaż, no nie pamiętam, powiem wam, że jedziemy.
and while she smiled, empires rose and fell. While she smiled, mountains melted into sand. And while she smiled,
Hu. Niezły tor przeszkód tutaj mamy, powiem wam.
as time goes by,
Naprawdę zacny. O matko. Gaz. Ach, udało się. <laughs> Oj, naprawdę polecam ten odcinek. Nie ma nudy.
I'm a stranger caught in a snapshot frame.
Teraz skręć w prawo.
And while she smiled,
Następnie skręć w lewo.
empires rose and fell. While she
Mam jeszcze niedosyt chaszczy, więc troszeczkę modyfikuję trasę. Niezły kontrast. Tu budynek zamknięty na cztery spusty. Tu piękne osiedle z placem zabaw. Wyjechałem z Rozbarka.
No i powiem wam, że tak mi się zachciało w sumie jechać na, na Bytomkę, na rzekę Bytomkę. Aktualnie się kieruję na grzmoty Bytomki. Pewnie kojarzycie ten park, ja tam dawno nie byłem, więc stwierdziłem, że, że się przejadę, bo mam dosyć blisko. Ależ tu jest przyjemnie, powiem wam. W taki dzień jak ten, taka dróżka, coś pięknego. I do tego jeszcze Krystyna nas zaszczyciła swoją obecnością. Cóż za piękny dzień. Nasze grzmoty Bytomki ukryte są w tych przepotężnych krzakach. Chociaż być może widzicie część tego ogromnego kanału. A my pojedziemy sobie dokładnie tą dróżką wzdłuż rzeki, można powiedzieć. Jest też, jest to, powiem wam, naprawdę przeuroczy kawałek terenu. Ja polecam też ten region na spacery, bo tam wyżej, na tej wysokości jest taki, to jest taka sieć takich dróżek, można tam troszeczkę sobie potrenować, pobiegać. Bardzo przyjemnie tam jest.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
No powiem wam, że jestem cały w pokrzywach, ale koniec jest bliski. Koniec dróżki. Kto by pomyślał. O, jesteśmy już. Powiem wam, że ja z tych krzaków wyjechałem wprost na taką kolonię robotniczą, zabytkową zresztą, o nazwie Zgorzelec. Ona jest oczywiście nadal zamieszkana. I powiem wam, mina tych ludzi, która <laughs> naprawdę była bezcenna w tym momencie, no to, że tak powiem, musiałem się stamtąd bardzo szybko ulotnić.
Za sto metrów skręć w prawo.
Jestem przy Amelungu. Właśnie dziecko wbiegło mi pod koła, ale jakimś cudem włączył mi się A B S i <laughs> je ominąłem. A już naprawdę były centymetry, powiem wam. Ojciec to tak ryczał, że nie wiem, czy na mnie, czy na to dziecko. <laughs> Ale chyba na dziecko. Grunt, że nic się nie stało. Ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Jak wam się wydaje, że macie słabe hamulce, a części, na pewno części ludzi, którzy mają tarczę na linkę, tak się właśnie wydaje, to, to powiem wam, że pierwsza lepsza stresogenna sytuacja i nagle się okazuje, że te hamulce
Za dziewięćdziesiąt metrów skręć ostro w prawo. W prawo. Za sto metrów.
wcale nie są takie złe. Tylko wiecie, w czym tkwi rzecz? Jest czynnik w postaci adrenaliny, która powoduje, że naprawdę siły nam przybywa.
Teraz skręć w lewo.
No i to poprawia niewątpliwie siłę hamowania. No. Pętelka powoli się kończy. Jestem cały brudny. Brudny, ale szczęśliwy, można powiedzieć. <laughs> Siema. Ten obszar pomiędzy Bytomiem a Piekarami, plus ten kawałek Andaluzji, no w cudzysłowie Andaluzji, wiecie co mam na myśli. Powiem wam, jak najbardziej na plus. Całkiem niezłe szutry, aczkolwiek nie jakieś wybitne, bym powiedział. Ale naprawdę można sobie tam troszeczkę poszaleć, wyzerować się, zmęczyć przy okazji. Czemu nie? Ja polecam. Tylko musicie wziąć pod uwagę jedną rzecz, że tamte okolice, szczególnie najdalszy punkt trasy, te hałdy, jeżeli tam troszeczkę popada, no to tam <laughs> może być niezła zabawa z błotem i z gliną, nawet bym powiedział. Także to już wtedy tylko M T B. Także powiem też, że w takie dni jak ten, patrząc na to, ile na, na przykład jest rowerzystów na tym odcinku już ligockim, no to śmiem twierdzić, że jak ktoś potrzebuje wytchnienia, odpoczynku, samotności, to jak najbardziej powinien tam pojechać.
Myślę, że będzie zadowolony. Tym oto pozytywnym akcentem myślę, że możemy się pożegnać. No i życzyć sobie oczywiście, żebyśmy, żebyśmy te wakacje, które mimo wszystko jeszcze trwają, chociaż czas szybko leci niestety, żeby te wakacje były jak najlepsze, pełne wrażeń i to takich niezapomnianych, czego i sobie, i oczywiście Wam życzę. Do widzenia, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.